Witaj! Jeśli to Twoja pierwsza wizyta na kanale i fascynuje Cię świat channelingu, czyli odbioru informacji z przestrzeni niefizycznej, trafiłeś we właściwe miejsce. Mateusz Bajerski to certyfikowany hipnoterapeuta, mentor i channeler, a także członek Professional Hypnotherapy Practitioners Association. Mateusz podczas swoich sesji nawiązuje kontakt z posłannikami światła, przekazując inspirujące i transformujące informacje. Aby lepiej zrozumieć, z kim się łączy i jak wygląda ten proces, zacznij od odcinka Przewodnicy Duchowi, ich powołanie i połączenie z Mateuszem. Wszystkie linki i dodatkowe informacje znajdziesz w opisie odcinków. Subskrybuj kanał i udostępnij ten materiał, aby inni również mogli odkryć tę wyjątkową przestrzeń świadomości. Jeszcze raz witam wszystkich i zapraszamy. Jeśli nurtują Was pytania związane z duchowym rozwojem, wszechświatem czy przyszłością, zapraszamy do zadawania ich w komentarzach pod naszymi filmami. Ogólne pytania, na które odpowiedzi mogą być cenne dla większej grupy osób, będą przekazywane posłannikom światła, a odpowiedzi na nie opublikujemy na kanale w kolejnych odcinkach. Nie będziemy odpowiadać na osobiste pytania, gdyż takie najlepiej omawiać podczas sesji channelingu jeden na jeden. Dziękuję bardzo. Na czym polega opętanie i egzorcyzm? Czy to tylko wytwory ludzkich umysłów?
Opętanie jako takie, które rozumiesz w myśle ludzkim, nie istnieje, ponieważ każda istota ludzka ma swoją własną wolę. Do tej własnej woli mogą być wysłane sugestie. Sugestie, które są pozytywne bądź negatywne w odbiorze ludzkim. I teraz, kiedy osoba się poddaje, kiedy osoba uważa, że nie ma mocy, nie ma siły, i poddaje się, to może odbierać przekazy, tak jak informacje z radia, które sugerują zrobienie czegoś bądź zachowanie się w jakimś stopniu. I ta osoba tworzy iluzję dla samej siebie, iluzję zniewolenia, iluzję poddania się. I musi zrozumieć, że to jest też doświadczenie tej duszy, to jest to, co ta dusza wybrała dla siebie doświadczyć w tym fizycznym wcieleniu. Więc nie można tego oceniać w żaden negatywny bądź pozytywny sposób. To po prostu jest. I teraz, kiedy twoja wibracja jest niska, czyli kiedy jesteś ubrudzony w błocie, to im więcej chodzisz, tym więcej tego błota może się do ciebie przykleić, ponieważ przyciągasz tą samą wibrację. Kiedy znasz siebie, kiedy kochasz siebie, kiedy poznajesz siebie, kiedy, kiedy uwalniasz siebie, kiedy wierzysz w siebie, twoja wibracja wzrasta i żadne błoto nie jest w stanie się do ciebie przykleić, a nawet jeżeli się przyklei, to jesteś tego świadomy i jesteś w stanie siebie oczyścić, wyprać swoje ubrania, wziąć prysznic, uwolnić się od tego. Ale zawsze prawdą jest to, że to ty masz własną wolną wolę i to ty masz wybór, ty masz moc decyzji. Jeżeli cokolwiek jest, co nie rezonuje z tobą, co nie rezonuje z twoim sercem, to możesz to odrzucić. Możesz wybrać nie zadawać się z tym. Nie ma nic potężniejszego od ciebie, od twojej wolnej woli, od twojego wyboru. I tak jak powiedzieliśmy wcześniej, jeżeli ktoś się poddaje, to rezygnuje ze swojej wolnej woli, rezygnuje ze swojego wyboru, ponieważ tworzy iluzję tego, że nie ma wolnej woli, że nie ma swojego wyboru. I wtedy może działać za sugestiami innych osób, innych energii, innych fal radiowych, które są wysyłane. Czy to ma dla ciebie sens?
Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że wpływy energetyczne mogą osłabiać ich świadomość i odbierać wewnętrzną moc. Jeśli chcesz sprawdzić, czy w Twoim polu energetycznym istnieją takie zakłócenia, warto to zweryfikować. Możesz umówić się na indywidualną sesję oczyszczania energetycznego z Mateuszem. Link znajdziesz w opisie. Ok, mamy to. A teraz egzorcyzmy.
Sposób, w jaki wykonywane są egzorcyzmy, działa w sposób, w jaki wykonywane są egzorcyzmy, czyli rozdziela dwa silne magnesy na siłę.
Wyobraź sobie, że jesteś bardzo silną osobą. Jesteś bardzo silny mentalnie, duchowo, emocjonalnie. I nagle odkrywasz to, że nie możesz funkcjonować fizycznie. W sensie, że jesteś, ale nie możesz dotykać przedmiotów, nie możesz nic działać w świecie fizycznym. Ale bardzo lubiłeś świat fizyczny. I nagle znajdujesz kogoś, kto jest bardzo słaby, kto myśli, że jest bardzo słaby, kto myśli, że nie ma wolnej woli, kto bardzo źle się czuje, kto bardzo siebie nie kocha. I ty sobie myślisz, a podejdę do tej osoby, zobaczę, co się stanie. I wtedy odkrywasz, że każda twoja sugestia jest natychmiast wykonywana przez tę osobę. Ponieważ ta osoba nie chce się przed tym bronić. Nie chce podejmować innych działań. Nie chce podnieść swojej wibracji. Zaczyna akceptować to, że mówisz, co ma robić. I kiedy następuje zewnętrzna interakcja i ktoś na siłę zaczyna wyciągać cię i odczepiać od tej osoby, to zaczynasz się bronić. Tak samo ta druga osoba zaczyna się bronić. Mówiąc, mnie tak było dobrze. Ja nie chcę podejmować za siebie decyzji, nie chcę mieć swojej wolnej woli. Ja wolę tak funkcjonować, bo wtedy mam wymówkę, nie biorę odpowiedzialności za siebie. I co się dzieje? Następuje pokaz teatralny. Następuje rozdzielenie na siłę dwóch energii, które do siebie się przyciągały. Jedna energia, która chciała mieć siłę podejmowania decyzji, ale nie mogła wpływać na świat fizyczny, a jedna energia, która nie chciała podejmować decyzji, nie chciała mieć wolnego, wolnego wyboru, nie chciała podejmować odpowiedzialności. I wtedy następuje silne rozdzielenie, które może wyglądać dla obserwatora w negatywny sposób. Ale nie jest to tak, że jedna energia przejmuje kontrolę nad drugą energią. To zawsze osoba ma wybór, czy poddaje się, czy oddaje swoją wolną wolę, czy oddaje odpowiedzialność za swoje zachowanie, czy nie. Jakakolwiek energia nie może przejąć twojego ciała i zachowywać się za ciebie. Może jedynie sugerować, podpowiadać, wysyłać sygnały, które są odbierane przez tę osobę.
Więc sposób, w jaki wykonywane są egzorcyzmy, działa w sposób, w jaki wykonywane są egzorcyzmy, czyli rozdziela dwa silne magnesy na siłę, więc powstaje tam dużo energii i wygląda to tak, jak wygląda. Czy jest to dość jasne, jest to dość klarowne? W inny sposób, wyobraź sobie, że masz dwa bardzo silne magnesy, które na siłę chcesz rozerwać. Musisz się troszkę namęczyć, żeby to powstało. Kiedy się męczysz, powstaje dużo energii i ta energia zostaje jakoś uwolniona. I to widać w zachowaniu osoby, która przechodzi przez tak zwany egzorcyzm. Dodatkowo w świadomości ludzkiej jest pewna forma wizerunku tego, że to musi wyglądać w taki sposób, że ktoś komuś opowiedział, jak to było straszne, jak to wyglądało. I wtedy w umyśle świadomym wygląda to tak, jak wygląda i ludzie też postępują w podobny sposób.
Egzorcyzmy to jedno, ale kluczowe jest, jak dbasz o swoją energię każdego dnia. Oczyszczanie energetyczne pozwala usunąć wpływy, które mogą osłabiać Twoją świadomość i wewnętrzną moc. Jeśli chcesz sprawdzić stan swojej energii i wzmocnić swoją ochronę, możesz umówić się na indywidualną sesję. Szczegóły znajdziesz w opisie. Dziękuję. Do usłyszenia. Pa.